Witam serdecznie strażników i strażniczki. Od tego tygodnia mamy dostępne nowe triumfy. Naszym zadaniem jest zebrać 60 szachowych bierek. Zacznijmy od 4 bierek, które znajdują się w mieszkaniu Eris. W wieży znajdziemy 3 bierki. Bierka pierwsza znajduje się tuż obok włóczęgi.
Wypowiadałaś ostatnio jakieś życzenia. Ha!
Druga bierka znajduje się w biurze Zawali. Trzecia bierka znajduje się w hangarze w ukrytym pomieszczeniu. EMS zawiera dwie bierki. Pierwsza z nich znajduje się w ukrytym sektorze w strefie lądowania szlam. Przypadkiem nie nagrałam zebrania tej bierki, pokażę więc miejsce, w którym się ona znajduje. Druga bierka znajduje się w strefie lądowania Kręta Zatoka, na lewo od starej lokacji Ksura.
Kolejne dwie bierki znajdziemy na Europie. Pierwsza z nich znajduje się w dziele. Udajemy się więc na grań Kadmosa. Ze względu na długą drogę przyspieszę ten urywek. Druga bierka znajduje się w strefie lądowania Nieznane. Przejdźmy teraz do 24 szachowych bierek, które znajdujemy w dolnym świecie. W lokacji Okopy do zebrania mamy 5 bierek.
W lokacji źródła mamy do zebrania 7 szachowych bierek.
Odpowiadasz za jego śmierć! Będę z tobą walczyć po kres świata.
W lokacji Sala Dusz mamy do zebrania również 7 szachowych bierek.
Odpowiadasz za jego śmierć! Będę z tobą walczyć po kres świata.
W lokacji Mauzoleum do zebrania mamy 5 szachowych bierek.
Wracasz do gry, bohaterko. Zasiej dla mnie chaos.
Zajmijmy się teraz 5 bierkami, które znajdujemy w aktywności Dwór Ostrzy. Jedna bierka znajduje się na tej konkretnej arenie, w miejscu, w którym zaczynamy arenę nad nami. Drugą bierkę dostajemy za zakup dowolnej runy, przy czym wypadnięcie bierki przy danym zakupie jest losowe. Trzecia bierka znajduje się na tej konkretnej arenie, po lewej stronie od wejścia na nią. Czwarta bierka znajduje się na tej konkretnej arenie, po lewej stronie od bossa.
Piątą bierkę dostaniemy za ukończenie aktywności Dwór Ostrzy. Przejdźmy teraz do szachowych bierek, które dostajemy, podążając ścieżką determinacji. W tym celu udajemy się do mieszkania Eris i ustawiamy odpowiednią ścieżkę. Podczas zabijania potworków losowo otrzymujemy z nich kulę ścieżki determinacji. Po ich wypadnięciu rozbijamy je. Wypadnięcie szachowego bierka jest losowe. Kontynuujemy rozbijanie kul tak długo, aż zdobędziemy 3 bierki. Progres tego zadania dla ścieżki determinacji i ambicji sprawdzamy w triumfie. Po zebraniu 3 bierek, będąc na ścieżce determinacji, wracamy do mieszkania Eris i zmieniamy na ścieżkę ambicji. Tak jak poprzednio, zabijamy potworki, a losowo z nich wypadnie kula ścieżki ambicji, którą zbieramy. Wypadnięcie bierki jest losowe. Kontynuujemy więc zbieranie kulek ścieżki ambicji, aż zbierzemy 3 bierki. Udajemy się teraz do włóczęgi w wieży i odbieramy od niego 5 szachowych bierek.
Gotowa na starcie? Wypowiadałaś ostatnio jakieś życzenia? Ha! Nie popsuj tego, dobrze? Nie uwierzyłabyś, jakie szkarady zabiłem. Widziałaś, co mam w ładowni statku?
Przejdźmy już do ostatnich 9 bierek, które dostajemy za wykonanie niektórych tajemnic Dolnego Świata. 100% szansy na utrzymywanie bierki dostajemy za rozwiązanie tajemnicy Tolanda, który znajduje się w większości lokacji. Najlepiej jest więc ładować rozgrywkę tak, aby na mapie zobaczyć ducha Tolanda. Rozwiązujemy zagadkę poprzez podążanie za duchem, gdzie na końcu przy otwarciu skrzyni dostajemy jedną bierkę. Po otwarciu skrzyni ponownie ładujemy rozgrywkę w celu znalezienia na pierwszej arenie Tolanda. I tak 9 razy wykonujemy tą tajemnicę, aby ukończyć ostatni triumf. Życzę udanej rozgrywki. Do zobaczenia!